Trudno wyczuć, gdzie te żygi polecą. Jak w życiu. Witajcie, witajcie, gramy w Sauna of the Dead, czyli grę, w której świecie zombie chodzą do łaźni. O, grafika jest oszczędna i zaczyna się trochę jak Hotline Miami od telefonów. Head zombie do nas dzwoni tutaj. No i wychodzimy prosto do łaźni. Fajny ekran ładowania. Proszę, jesteśmy w typowej japońskiej łaźni. W onsenie. Chyba tak się mówi też na miejsca, które są pod dachem. I proszę, tutaj się myją zombiaki, tu się kąpią. Mamy tu zimną wodę, ciepłą wodę, leżaki. Wszystko, czego potrzeba, żeby się zrelaksować. Właściwa gra zaczyna się po przejściu przez te drzwi. A, sterowanie. Na RB ruszamy ręcznikiem, żeby było cieplejsze powietrze powiało w kierunku jakiegoś zombiaka. Na RT jak przytrzymamy, to takie dookoła nas powietrze się zrobi, taki wir. A na B według klawiszologii z Xboxa będziemy wykonywać kontekstowe akcje. No więc wchodzimy, zaczynamy. Moim zadaniem jest zrobić tak, by było jak najcieplej, by zombiaki wyparowały. Dorzucam więc ognia do pieca. Macham <laughs> ręcznikiem. No i jak widzicie, jest to gra, która może się skojarzyć z Vampire Survivors, z tym, że w lepszym settingu. Zdecydowanie. Nasz bohater potrafi się także zmęczyć. Pasek staminy to jest ten pasek w lewym górnym rogu pod niebieskim paskiem naszego życia. No i krążymy tutaj przy zombiakach. Staramy się zrobić im ciepło. O, odpalił się Fever Time, co oznacza, że stamina mi nie schodzi i mogę wysyłać zombiaki na inny świat do woli, ale już wraca do siebie. Tutaj ważny jest termometr, ważne jest to, żeby było coraz cieplej w saunie. Coraz cieplej się robi oczywiście od moich ruchów ręcznikiem. I kiedy zrobi się zombiakom za ciepło, krążąc między nimi, wysyłam ich na odpoczynek zasłużony. Nie jest to najbardziej dynamiczna gra na świecie, ale według twórców jej pomysł polega na tym, że jest właśnie duży kontrast pomiędzy szybkością naszego bohatera i zombiaków i tak to także się dzieje względem innych gier. O, jakiś rzygający zombiak się pojawił. Tutaj mamy naprawdę wolną postać i niewiele możemy z tym zrobić. O, Fever znowu. Czy jest to cała rozgrywka? Na podstawowym poziomie właściwie tak.
Tutaj chodzi o zarządzanie odległością między wrogami, o zarządzanie ryzykiem, żeby nie przesadzić z tym wachlowaniem zombiaków. I wszystkie zombiaki, które są poza sauną, są bardzo przyjazne, z nimi nie ma żadnego problemu. A żeby zakończyć cykl w tej grze, to jak widzicie tam w lewym ekranie, po tym jak zapełniłem wskaźnik, że jest mi bardzo ciepło, teraz się ochłodziłem. I dzięki temu, że mam te wskaźniki zapełnione, mogę iść na leżak i odpocząć. Dzięki czemu moja postać zyska trochę lepsze statystyki. No proszę, stamina up. I lecimy na kolejne wachlowanko. Tymczasem zombiaków przybywa. Pytacie w listach, skąd ja biorę takie gry? Odpowiedź brzmi: nie wiem. Na pewno nie da się odkryć takich gier, jeżeli się śledzi głównie mainstreamowe media albo patrzy się, co piszą gracze na socialach, szuka się ulubionych youtuberów, w co oni teraz grają za Fallouta czy innego Starfielda, no to tam tego nie znajdziecie na pewno. Ja, o czym nieraz już tutaj mówiłem, dla zabawy co jakiś czas wchodzę na japońskie strony i poprzez translację Google czytam newsy z Japonii i tam mają taki bardzo fajny zwyczaj, że niemal przy każdym newsie, który się tyczy jakiejś gry, podane są linki do Steama tej gry, że nie trzeba samemu tego wklepywać, szukać, jak ten tytuł może brzmieć po angielsku, czy też w naszym alfabecie, tylko wykrywając link w środku artykułu przejdziemy na oficjalnego Steama. Wiele z tych gier ma potem wersję angielską, więc można je zakupić. Sauna of the Dead akurat nie zakupicie. O, idę się wykąpać. Ponieważ jeszcze nie jest w sprzedaży. To, co wam prezentuję, to jest wersja demo. No i znowu, to raczej nie jest jakaś zaskakująca gra, kiedy już się zrozumie jej podstawy, to przynajmniej na razie nie odkrywa dużo więcej. O proszę, pojawił się boss. Albo ktoś, kto wygląda jak boss. King Zombie. Oho, trucizna mnie złapała. Muszę się zregenerować. Ale status to w ciepłej wodzie się regeneruje, a samo życie w zimnej. Zobaczymy, czy da się skończyć ten dzień. Wrócić do siebie. Cześć panowie. No i podsumowanie, proszę. Levele lecą, statystyki lecą, liczby się zwiększają.
Podobno o to chodzi teraz w nowoczesnych grach, więc jest to bardzo nowoczesny tytuł. I zaczynamy dzień drugi. No i tak się kręci, ale chyba nie skończyłem mówić, że jest to demo tej gry. Ono jest w tym momencie do ściągnięcia za darmo. Jak to demo, nie ma tu zaskoczeń. Polecam każdemu spróbować, wciągnąć na wishlistę. Jest to w dziwny sposób bardzo wkręcający tytuł. Chyba coś jest w klimacie takiej klasycznej sauny w zombiakach. Zakładam, że moim głównym celem może być pokonanie tego króla. Tylko przy moich obecnych statystykach, przy tej prędkości, jaką mam i wytrzymałości zombiaków, będzie to dosyć trudne. Fever! No i tak, z podstawowych informacji oczywiście jest to gra japońska, z tym, że spójrzcie na nią, czy ma to jakikolwiek wpływ na to, jak na nią patrzymy, czy jej design jest tak japoński, że nie mogła powstać nigdzie indziej. Tutaj chodzi bardziej chyba o samą pomysłowość niż o to, że ktoś jest z danego miejsca na świecie. Zmierzam do tego, że w każdym kraju mogła powstać gra, w której prowadzi się saunę dla zombiaków, ale powstała akurat w Japonii. Jest to taki ciekawy kierunkowskaz dla naszych myśli o grach wideo, o tym, co można w nich zrobić, jakie można pomysły w nich przekazać. Mam kłopoty w ogóle, żeby wyjść z tego początku levelu, więc już uciekam. O, zażygane wejście, dzięki. Ojej. Koniec. Obrzygał mnie na śmierć. Podsumowanie. Levele i tak wpadły dobrze. Head Zombie wziął mnie do mojego pokoju i wziął mi pieniądze. Świetnie. Czy w pełnej wersji będzie więcej poziomów, więcej łaźni, więcej zombiaków? Nie mam pojęcia. I tak nie spodziewam się, by ta gra mogła kosztować więcej niż 30 zł, więc z chęcią ją zakupię, kiedy już wyjdzie jako pełniak. Dobra, tu jeszcze wody doleję do kamieni. Udało się. Tu ile kolesi siedzi, co jest? O, Fever, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dajcie mi dojść do wyjścia. Dyskoteka w łaźni to jest coś, co chciałbym przeżyć. Dobrze, żeby mnie znowu nie obrzygali na śmierć. Żygające zombiaki to chyba moje ulubione zombiaki w popkulturze, więc bardzo szanuję ten design.
Bardzo szanuję też to, że mimo iż jest to gra z pikselową grafiką, to nie ma tutaj ograniczenia do takiego poziomu NES-a albo nawet SNES-a, tylko jest nieco lepiej, dodano też trochę efektów. Ten efekt pary jest bardzo ładny, więc szacuneczek. Powiem szczerze, że nie do końca wiem, czy to jest słaba gra, która mi się podoba, czy dobra gra, która wygląda na słabą grę, czy też coś jeszcze innego. Na pewno jest w tej grze coś, co mi się podoba i bardzo doceniam to, jak spleciono gameplay z ciekawym pomysłem na to, jak można przedstawić samą fabułę, czy też zarys tego świata, w którym wachlujemy zombie ręcznikiem, żeby wyparowały. Uciekam, uciekam. Trudno wyczuć, gdzie te żygi polecą. Jak w życiu. Fever. O nie! Co tam? How is going? Bardzo dobrze going. No i cóż, chyba zobaczyliście wszystko, czego trzeba, żeby spróbować Sauna of the Dead. Bardzo polecam, skoro w tym momencie można spróbować dema za darmo. Jest coś w tej grze, tak jak mówię, chociaż <laughs> nie wiem, na co was nastawić. Chyba widzicie tutaj wszystko. Przede wszystkim stoi ona klimatem, humorem i tym, że trudno ją porównać do czegokolwiek innego. W takie gry najciekawiej się gra. Dzięki, cześć, na razie.